Witam, to jest Stomolko, a w tym filmie, sugerując się tym komentarzem, recenzuję Jestę. Tylko jeszcze nie Master Grade'a. Jesta to mobil, który pojawił się w serii Gundam Unicorn. Był mass produktem, więc był pilotowany przez wielu różnych ludzi. Był mobilem należącym do Earth Federation Space Forces i ogólnie rzecz biorąc to był takim jeganem do zadań specjalnych. Jeśli chodzi o design, to w gruncie rzeczy jest to bardzo typowy mass produkt Federacji. Ma dość proste kształty, charakterystyczne dla Federacji zdobienia na kolanach i łokciach. Ma wizjer, który skrywa monoeye'a, aczkolwiek jeśli chodzi o ten temat monoeye'a, tutaj nie jestem do końca przekonany. Na tej grafice widzicie, jak wyglądają jego kamery za tym wizjerem i nie jestem pewny, czy te cztery punkty to nie są jakieś dodatkowe kamery, tak więc możliwe, że ma on 5 oczu, ale to mniejsza. Jak wcześniej mówiłem, Jegan operuje na prostych bryłach, aczkolwiek jednocześnie nie do końca. Każda jego część zbroi ma różne bryły geometryczne. Praktycznie rzecz biorąc, ten mobil nie ma prawie że żadnego panel liningu i nie ma tutaj o technice modelarskiej, chociaż jej też tutaj nie ma, ale chodzi o to, że na plastiku nie ma wyrytych żadnych linii podziału i wszystkie linie, jakie widać na tym mobilu, to jest tylko i wyłącznie następny kształt danego pancerza. Jest to coś bardzo charakterystycznego dla serii Unicorn. Tam praktycznie wszystkie mobile prześcigały się w ilości użytych kształtów geometrycznych na swoim pancerzu. W przypadku Jesty najbardziej widać to w przypadku łydek, gdzie znów nie ma ani jednej linii podziału części takiej sztucznej, nie będącej podziałem tylko i wyłącznie części plastikowych, a wszystkie detale łydek są właśnie tymi oddzielnymi kształtami geometrycznymi, co dla wielu może być bardzo ciekawe, aczkolwiek też ma pewną małą wadę, otóż trudność takiego panel linerem zaznacza, więc te detale mogą dość łatwo ginąć w ogólnym rozrachunku, ale nie ma takich rzeczy, których malowaniem nie da się ulepszyć. W temacie malowania, jak widzicie, naklejek nie ma dużo i tak w gruncie rzeczy to jest tutaj tylko ta jedna naklejka, która służy do poprawienia nierozdzielonego kolorystycznie znaczka Federacji na kroczu Jesty, co jest dość typowe dla HG, a pozostałe cztery to naklejki na kamery, tak w głowie Jesty, jak i w karabinie. Tak więc powiedziałbym, że nawet fajna ilość naklejek. I również w tym zestawie dostajemy takie oto naklejki w stylu dekali. Są to naklejki takie w stylu real grade'ów, które dają nam oznaczenia na naszym mobilu. Bardzo fajnie, miło ze strony Bandai, że nam coś takiego dodali. To w przypadku szczególnie mass produktów pozwala je urozmaicić na półce. Szkoda, że nie są to water decale, no ale water decale tylko i wyłącznie dostają w RK Master Grade, tak więc mogę przeżyć fakt, że są to tylko naklejki. A teraz o detalach i budowie z bliska. W temacie jeszcze poprawności kolorystycznej to nie tylko ten znaczek na kroczu jest nie tym kolorze, co powinien być. Detale na łokciach czy kolanach, o których już mówiłem, powinny być w tym takim błękitnym kolorze. Te tutaj końcówki tych dysz też powinny być. Tutaj powinien być kolor frame'u. Tutaj znów ten błękitny. Tutaj w tym miejscu na plecaku oraz ta taka kropka też powinny być w kolorze frame'u oraz te tutaj dysze i te tutaj Na naramiennikach powinny być znów w kolorze frame'u. Na głowie też ten tutaj element, na głowie też ten tutaj element kulisty na końcu wizjera też powinien być w tym samym kolorze co wizjer. Więc idealnie w kwestii kolorystycznej nie jest, ale tak w sumie to jak na HG jest bardzo dobrze. Sama budowa też jest bardzo solidna, bardzo fajnie mi się ten mobil budowało. Z tego co pamiętam, nie miałem żadnego problemu z nim. Nie jest to natomiast super sztywna budowa, jest to budowa na podstawie polikapów i mimo że zbudowałem go chyba z 2 miesiące temu, to już stał się dość luźny, dość mocno lubi opadać. Niektóre stawy mają niefajną luźność. Nie są to super różne stawy, ale jest to zalążek tego, że mogą być to stawy, które będzie trzeba później usztywniać. To, co kompletnie lata, co może być teoretycznie troszeczkę moją winą, to jest przedni skid armor, no ale po prostu go rozdzieliłem. Możliwe, że rozdzieliłem go w nie do końca dobry sposób, przez co totalnie luźno on lata, no ale też nie jest to coś, co ma sztywno stać i tak będzie w pozach przytrzymywane przez udo. Uważam, że w sumie nie ma co więcej mówić o jego budowie, o jego designie już mówiłem, tak więc przejdę do akcesoriów, ponieważ tutaj w tym aspekcie jest o czym mówić. Jak widać, jak na mass produktu dostajemy dość dużo akcesoriów, aczkolwiek w gruncie rzeczy wszystko opiera się na dość standardowym wyposażeniu broni na krótki i długi dystans oraz do tarczy. I jak zwykle dla mnie zacznę od broni na dystans, czyli tego oto karabinu. Jest to karabin, po którym widać, że jest to karabin sił specjalnych. Trudno mi dokładnie opisać to uczucie, przez to, że nie znam się na broni, ale na pewno widząc tą broń czujecie to, co mam na myśli. Zdaję też mój test na stosunek wysokości względem długości. Tym bardziej, że te tutaj dwa wystające elementy to tylko i wyłącznie druga rączka do trzymania tego karabinu oraz magazynek, który niestety w przypadku HG nie jest wyjmowalny, ale poza tym jest to naprawdę bardzo ładny karabin, do którego, jak widzicie, już mam wszczepioną dłoń, którą ma go trzymać. Jest to dłoń ze standardowo wyprofilowanym palcem wskazującym na spust broni. No i możemy wymienić dłoń, którą ma teraz Jesta dołączoną, na tą z karabinem. I oto Jesta trzymająca swój karabin. Wygląda to naprawdę niesamowicie. I możemy też ten karabin trzymać oburącz, co też nadaje mu jeszcze więcej klimatu. Do walki na krótki dystans dostajemy takie oto dwa Beam Sabery i są to takie typowe dla właśnie też serii Unicorn krótsze Beam Sabery. Dla porównania oto Beam Saber, tak więc jak widzicie, jest minimalnie dłuższy. I tak naprawdę tylko jeden Beam Saber jest nam potrzebny w tym zestawie. Dostajemy dwa standardowo na takiej standardowej wyprasce, ale tylko jeden potrzebujemy, tylko jedną rękojeść dostajemy w zestawie i ta rękojeść znajduje się z tyłu na przedramieniu Jesty, które możemy sobie, pomagając Beam Saberem, wyciągnąć stąd. Teraz możemy do rękojeści wszczepić Beam Saber i rękojeść razem z Beam Saberem włożyć do dłoni Jesty. I Jesta całkiem nieźle trzyma swój Beam Saber, możemy nawet obrócić go o 180 stopni. Jak widzicie, może i lekko wypada, ale jak go włożymy z powrotem i dociśniemy części, to nie wypada i trzyma się bardzo dobrze. Kończąc temat standardowego dla Federacji wyposażenia, mamy tarczę.
która jest niesymetryczna, co mi się osobiście bardzo podoba. Lubię niesymetryczne rzeczy. Ale co mi się niestety nie podoba, to to, co zrobiłem z tą tarczą. Otóż chcąc odczepić te dwie części od siebie, ułamałem tą część tutaj. Mocowanie tej części do głównej części tarczy okazało się zbyt mocne. Teraz to wygląda trochę słabo, ale potem jak to pomaluję, to oślepne powinien zniknąć. I w kwestii poprawności kolorystycznej, to tutaj mamy granaty, które powinny być białe, niestety są w takim samym kolorze co reszta. I jeśli chodzi o mocowanie jej na mobilu, to na pewno zwraca uwagę ten otwór, który bardzo możliwe, że jest standardowym pegiem 3 mm. Niestety nie mam tego za bardzo teraz jak sprawdzić, ale znów bardzo możliwe, że dzięki temu właśnie otworowi da się tą tarczę wczepić do innych mobili. Natomiast aby wczepić tę tarczę do Jesty, to nie robić tego przez ramię, a przez plecak. Po bokach plecaka Jesty mamy takie dwa wystające elementy, które możemy wyłożyć i w to miejsce wczepić albo to złożone ramię, albo to rozłożone ramię. I teraz tutaj w tego pega możemy wczepić tego polikapa tarczy, uzbrajając tą Jestę w tarczę, co wygląda naprawdę bardzo fajnie, choć przez sposób mocowania nie ma tutaj zbyt dużo mobilności i w sumie możemy co najwyżej przenosić tarczę na tył i lekko na bok, ale nie możemy niestety całej tej tarczy przenieść na przykład na przód Jesty. Czysto teoretycznie tutaj jest uchwyt, przez który moglibyśmy tą tarczę Jestą trzymać, ale no niestety przez to, że ani te tutaj moduły nie są ruchome, ani tarcza nie jest zbytnio ruchoma, to strzelam, że albo bardzo trudnym, albo praktycznie niemożliwym jest, aby wczepić tutaj dłoń Jesty. A w temacie dłoni, tak jak mówiłem, dostajemy tą tutaj dłoń do trzymania karabinu. Otrzymujemy również parę dłoni w otwartej pięści do trzymania na przykład beam saberów, parę otwartych dłoni oraz parę zamkniętych pięści, jakbyśmy chcieli prezentować Jestę na półce bez żadnego uzbrojenia. Tak więc ilość broni mnie bardzo satysfakcjonuje i chciałbym, aby Bandai dawało innym HG tyle dłoni, ile dostaje Jesta. No niestety coś takiego jak ma Jesta jest jedynie wyjątkiem. Dostajemy również w zestawie takie cztery pancerze tylnie do dłoni, które nie są w dobrym kolorze, bo są w kolorze frame'u. Tak jak tutaj zobaczycie, tutaj jest kolor tych pancerzy, jakie powinny być, czyli takie ciemno-niebieskie. Tutaj są szare i są to pancerze, które są od właśnie tych otwartych dłoni oraz od tych zamkniętych pięści, bo jak strzelam, są to dłonie, które są z jakiegoś dodatkowego zestawu. Został dodane do tej Jesty, aby zwiększyć jej ilość dłoni, ale też dodali te pancerze na zwykłych wybreckach Jesty, tak więc nie ma z nimi żadnego problemu. Te tutaj są tylko i wyłącznie dodatkowe. Możemy użyć ich do jakiegoś customa i bardzo miło ze strony Bandai, że zrobiło nam coś takiego. Nie jest to coś, co niestety praktykują do dziś. Kończąc temat akcesoriów, dwie sprawy. Po pierwsze, plecak co prawda nie jest na standardowym dzisiaj systemie dwóch pinów, którymi mocuje się plecaki do pleców high grade'ów, ale wciąż te tutaj mocowania są standardowe na serię Gundam Unicorn, tak więc możemy plecaki mobilów Federacji wymieniać między sobą. Między innymi możemy Jeście dać plecak Jegana Starka. Tak jak mówię, jest to mocowanie identyczne i pasuje idealnie. Może jedynie nie kolorystycznie i nie symbolicznie. A drugą sprawą, już standardową, jest miejsce na podstawkę akcji w kroczu, do której możemy doczepić na przykład sklejonego Action Base'a dwójkę, dzięki której możemy umieścić Jestę w pozie powietrznej. A w temacie póz, jak zawsze po akcesoriach, przechodzę do pozowalności. Na początku głowa jest na standardowym stawie kulkowym polikapowym, który jak widać jest dość mocno ograniczony przez budowę szyi. Tak więc niby mamy jakieś ruchy do przodu, do tyłu, ale bardzo, bardzo małe. Mamy pełny obrót 160 stopni, lekkie ruchy na boki, góra czy dół, ale wszystko tutaj to są bardzo symboliczne ruchy. Dalej typowo staw motylkowy, możemy wychylić rękę do przodu. Naramiennik doczepiony jest do torsu stawem kulkowym, tak więc mamy obrót 160 stopni, lekkie ruchy na boki, w górę, w dół. Jeśli chodzi o wychył całej ręki do góry, to jest on maksymalnie taki. W ramieniu jest staw obrotowy. Łokieć jest pojedynczy, ale pozwala nam na takie oto zgięcie, tak więc całkiem w porządku. No i dłoń standardowo na stawie kulkowym, pozowalność bardzo typowa. Jeśli chodzi o tors, to teoretycznie mamy tutaj dwa stawy kulkowe. Jeden tutaj w torsie, a drugi doczepiający przejście torsu do krocza. Natomiast nie daje nam to zbyt dużo, daje nam to taki obrót lekki na boki i jeśli będziemy wysuwać go bardziej, to zaczniemy wyczepiać staw kulkowy. Lekkie przechyły na boki, ale nic wielkiego. Do przodu i do tyłu też niezbyt cokolwiek. Do tyłu coś może więcej, ale tutaj w sumie chyba wyczepiamy już staw kulkowy. Skirt armor, tak jak mówiłem, przedni rusza się do góry, ale jest to mocowanie luźne. Boczny typowo jest na łączeniu pegowym, więc mamy obrót na boki, czy na górę i na dół, a tylny skirt armor jest totalnie nieruchomy, typowo. Jak chodzi o pozowalność nóg, to mamy taki wychył do przodu, 90 stopni, więc spoko. Taki do tyłu, blokuje nieruchomy tylny skirt armor. Mamy prawie pełny szpagat, tak naprawdę ten tutaj detal blokuje się o te części tutaj, tak więc naprawdę bardzo mało brakuje do pełnego szpagatu. Same nogi mogą się jeszcze ruszać niezależnie od krocza, lekko do przodu, do tyłu. Jak tutaj właśnie widać. Udzie staw obrotowy 360 stopni. Kolano jest podwójne, aczkolwiek daje nam maksymalnie takie zgięcie. Coś minimalnie, bardzo minimalnie ponad 90 stopni, ale w porządku. Łydka jest typowo przyczepiona do stopy stawem polikapowym, tak więc mamy lekki ruch do przodu i do tyłu. W stopie mamy standardowo staw kulkowy, tak więc lekkie ruchy na boki. Niestety ruch na bok niezbyt koreluje z szpagatem. Lekki ruch do przodu, taki do tyłu, no i w pewnym stopniu obroty. Tak więc pozowalność jest w sumie dość standardowa jak na high grade'y. Nie ma tutaj nic super specjalnego. Jest minimalnie ograniczona w kolanach i łokciach, ale moim zdaniem w pełni wpasowuje się w pozowalność standardową dla high grade'ów.
Porównania rozpocznę od tego, jak zacząłem recenzję, czyli od porównania z Master Grade Jestą, następnie porównanie z HG Jestą, Delta Plusem, RG Sinanju, HG Banshee, HG Calibarn, Master Grade Barbatos i Perfect Grade Exia. I w ramach porównania z czymś nietypowym, kalki Delphi do Reborn 100 Nightingale'a. Podsumowując, HG Jesta to bardzo standardowy na swoje czasy HG, posiadający akceptowalną poprawność kolorystyczną, standardową pozowalność, ale pozytywnie wybijający się akcesoriami, które po pierwsze są ładne, a po drugie mamy dość sporo dłoni, które są dla mnie dość dużym plusem, bo są czymś, co bardzo chciałbym widzieć w większej ilości modeli Gunpla. Znacząco powiększają ilość póz, które możemy osiągnąć, nawet jeśli sam mobil nie jest zbytnio pozowalny. Tak jak zresztą teraz w sumie widzicie, ta platforma latająca jest przystosowana w sumie nawet do Jesty, na opakowaniu jej właśnie była Jesta, ale mimo to, jak widzicie, bardzo trudno jest ułożyć Jestę w taki sposób, aby miała wizjer skierowany do przodu, a nie w dół. W kwestii oceny to sądzę, że Blueback jest odpowiednią oceną. Tak naprawdę, gdyby Jesta była wydana dzisiaj, to miałaby prawdopodobnie tak samo poprawną poprawność kolorystyczną, może pokusiliby się o oddzielny symbol na kroczu, bo to robią nawet już w Entergrade'ach. Pozowalność może byłaby minimalnie lepsza, ale założę się, że nie daliby tylu dłoni, ile dali w temu modelowi. Tak więc nie jestem pewny, czy w scenariuszu wydania HG Jesty 2.0 dałbym jej większą ocenę niż Blueback. I to będzie tyle na tą recenzję. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film wam się spodobał. Na razie.